Siemano widzowie, ja jestem Alsonn i w tym krótkim materiale pokażę wam teksturpak na miecze i na sety na serwerze szefy kropka p l. Również zobaczycie opening dwóch walentynkowych kluczy. Co, ja bez zbędnego przedłużenia zabieram się do pokazywania wam teksturpaka. I tak widzowie, szablon jest od Barleya. Wziąłem go z jego odcinka i mieczyk Sharpness pięć prezentuje się tak. Widzowie, a mieczyk Sharpness trzy prezentuje się właśnie tak. Jest taki ładny, zielonkawy. Sety jeszcze będę sam dopracowywał. Bloki sam robiłem, tylko właśnie ten, y, szablon na miecze i na sety jest od Barleya. Jeszcze jest koks od niego, to już wam pokazuję widzowie. O, no i koksy są fioletowe. Y, totemy też będę przerabiał na swoje, wełnę będę wgrywał też swoją. A widzowie, zapomniałem jeszcze dodać, że ten teksturpaczek będzie dostępny u mnie na Discordzie za około jeden dwa tygodnie. Y, Link do Discorda macie w przypiętym komentarzu albo w opisie. No i co, zapraszam was do obejrzenia krótkiego openingu. Siemano widzowie, witam was w openingu klucza walentynkowego. Co obo dało. Dobra, to co widzowie, my się widzimy w następnym odcinku. Yo!